Witajcie, z tej strony mister Bartek piętnaście i w dzisiejszym materiale gramy sobie Farminga dziewiętnaście i dzisiaj chciałbym coś tutaj kupić. Mamy na razie sto tysięcy na naszym koncie i teraz będziemy kupywać dzisiaj kombajna. Ale pewnie zapytacie się, Bartek, masz kombajna już na starcie, to po co ci jeszcze jeden kombajn? A bo chcę mieć trochę lepszy kombajn i to nie jest ten, y, to nie jest ten, to nie jest ten, to nie jest Massey Ferguson, to nie jest John Deere, to nie jest, ja już zapomniałem, coś tam, Ro-, Rochelle Mass, czy jakoś tam. Nie chcę Case'a, ja chcę tego oto pana. Wiem, ten jest z-, trochę droższy, tylko ile ten ma pojemności? Ten ma siedemnaście, ale po co mi taki? Ale czajcie, że ten ma mniejszy header, a ten ma większy header i dlatego chcę kupić tego. Ale żeby go kupić, muszę posprzedawać kilka rzeczy, bo mnie nie będzie na to stać oczywiście. Więc tak, sprzedajemy naszego Fiata. Sprzedajemy jednego droższego, no obojętnie którego, tego jednego traktorka. Sprzedajemy jeszcze tego jed-, tą. No sprzedajemy przyczepkę, bo na taką przyczepkę na przykład nie będę ładował z-, do zboża, no bo chyba będę jeździł do, do wysypania z trzysta razy. Magazyn, ale widzicie, tu już są nowe rzeczy, których nie ma. A mam wy-, wypożyczone? Nie mam przecież. Dobra. Ile mamy pieniędzy? No trzysta, czyli potrzebujemy... Ile kosztuje header do tego kombajnika? Muszę zobaczyć, bo jest większy. No patrzcie sobie, porównajcie. Jeżeli tu są takie metry, są trochę takie nie do, tutaj nie do, dobrze zrobione, ale patrzcie, ten ma ile metrów? trzynaście siedem, a ten ma dwanaście. No i... Czyli muszę sobie pobrać tak pięćset ka. Znaczy może, żebym miał pięćset, no muszę mieć pięćset. To jest o tyle lepiej, że już nic nie mamy do spłacania, do spłacenia, a w takim farmingu, w tym, y, co trze-, co jest, jesteście od zera, mamy do spłacenia dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc no, ró-, różnica się robi. dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a tu masz zero, więc, y, różnica jest bardzo duża. Kupuję go, bo mi się bardzo podoba, jak go zobaczyłem, to zaraz musiałem go mieć, taki jest ładny. Tak mi się podoba. Oczywiście header kupuję ten. No i ma, mamy tu, zobaczcie, zobacz, mamy tutaj, ma, nie musimy kupować wózka, bo mamy. A zresztą nawet to, ten header by nawet na wózek n-, nie wszedł. Wszedł te, nawet, to ten, ten header już się led, ten, ten header już się ledwo mieści. To co dopiero ma się zmieścić taki header, który ma trzynaście siedem metrów, nie? To jest dziu, dziu, dziu.
G G. Więc jeszcze przy-, przyczepę, przyczepę. I ona musi mieć dwadzieścia jeden. Ja ma czternaście, czyli tą za dwadzieścia jeden. Będę biedny już. Bieda. Już widzicie? Kupiłem jedną maszynę. Aha, i zapomniałem, gramy sobie od biedaka do kozaka. Bo grzebałem sobie w internecie i sobie patrzyłem. I zobaczyłem, że jest y, od zera do farmera. I zaraz spodobało mi się. Też tam jeszcze znalazłem od sąsiada do sąsiada, albo po sąsiedzku, ale po, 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 o, po sąsiedzku, albo o, od sąsiada do sąsiada. Nie będzie takiej serii, bo po pierwsze na razie nie mam tutaj takich kolegów, którzy są brzy-, blisko i co mają na przykład farminga na laptopa, bo mają na P S-y, mają tam na P S-y, tam na różne. Czekajcie już. Czekajcie, bo się pogubiłem, bo się tak postresowałem tym, yy, dobra. O, poczekajcie, ktoś dzwoni, zaraz przyjdę. Jestem po przerwie, bo przyszedł do mnie tato tam spytać się. Ale dobra, nie jadę na razie z nim, bo po co mam jechać? Migacz wyłączę. Więc sorry za przerwę, ale nie spodziewałem się dzwonka. U, czy wyhamuję, żebym tu nie przyzolił tym moim kombajnikiem nowym, bo szkoda by go chyba było, nie? Taki kombajn za czterysta. No pięćset dałem za na header, jeszcze pięćset dałem, no to jest bieda już. Już bieda. Wiem, że mamy takie małe poleczka, ale już nie będziemy mieli zaraz małych polecz, po, pól, bo chcę też połączyć y, te dwa pola. Chcę połączyć razem dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. Połączę je chyba. No bo będę miał ta, potem takie większe już pole. I ty jeszcze muszę, będę musiał zobaczyć, czy mam coś do, do orania, do, do mucenia, bo może jeszcze dzisiaj zmucimy, więc ten odcinek nie będzie tak długo trwa-, trwał. A jak nie, to jeszcze najwyżej chwilę sobie posiejemy albo potalerzujemy, bo odcinki będą po dziesięciominutowe, bo więcej nie chcę robić, bo mam takiego słaby, taką słabą kamerkę i znaczy na tym, no nieważne, na czym yy, mam słabą kamerkę i mam, i o je, mamy, mamy coś do mucenia, do mucenia, Jezus, ja nie umiem nic mówić, juhu. Dobra, nie będę już tutaj, Jezu, patrzcie, to jest... Kupiłem kombajn, ale nie, bo po co, po co go szanować, po co, można przecież nim szaleć. No, już przyzwoliłem.
Płaczek mnie się to. Dobra. Ja teraz muszę przełączyć. Teraz siebie rozłożyć. Ale kombajn. Ale kombajn. Przecież ja to mam na... Na dwa razy? Na trzy, bo tam jeszcze może będzie mały mijaczek. Na trzy razy. No to ja jeszcze tam mam pole dziewiętnastkę. I tu jak połączę, to będzie może... Nawet no będzie może trochę długie. Ojejku. Co ja tu robię? O, ja sobie z środka pojadę. Muszę się z środka wreszcie pojeździć sobie trochę. Tylko, tylko poczekajcie, bo mi tu będzie siało na ten, a ja nie chcę. Tutaj chcę na to na razie sobie ciąć. No przecież ja to mam... No, na trzy razy będę miało, tam jeszcze mijaczek mały mi zostanie. Więc teraz pola będę kosił szybko. Wiem, że to jest nudne, że do, ma pierwszy odcinek od biedaka do kozaka, a ja kupuję już takie maszyny, takie kupuję dobre maszyny. Wiem, ale jak zobaczyłem ten kombajn, to ja się zdziwiłem, no bo jest duży i ma by, to jest bydle, więc zanim ja zapełnię, to ja nawet bym musiał te wszystkie pola może, żebym miał chociaż te... Może bym, no nie, może bym zrobił trochę to szybciej. No sorry, że tak naprawdę, ale chciałem... Chciałem po prostu zrobić to, no na każdej serii, na której gram, to w pierwszym odcinku zawsze jest mucanko i już są trzy filmiki z mucenia. I teraz będę musiał nagrać trzy z czymś innym, bo nie będę przecież nagrywał mucanka. Dzi- dzisiaj są dwa odcinki, bo codziennie jak mi się uda, będą po dwa odcinki dziennie. Bo nudzi mi się, bo nie wiem co mam robić. Za bardzo... No co mam robić? No nic nie mam do robienia, więc ja sobie tu usiądę na tym laptopie yy, i sobie pogram i sobie wreszcie może porozmawiam sobie do kamery. No zresztą muszę rozmawiać do kamery. Omijaczkę zrobiłem? O, to zaraz się. Dobra. No więc pole mamy owalone już. Już się nie musimy stresować. Ja już przyczepkę sobie przywiezę, bo po co mam tak y, zanudzać was tym bie, z tym y, przywożenie, tym no, no trzy paseczki, to, to jest piękne chyba, nie? To jest piękne takim mocnym headerem, ale dobra, ja was nie zanudzam. I za dzisiaj będą dwa odcinki, więc ja nie przedłużam, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, no i strzałeczka.